Młodzież Wszechpolska, proszę.
Właśnie odnośnie tej pozycji Jarosława Kaczyńskiego, która wydaje się niepodważalna. I właśnie jak to jest w PiSie, skoro ta pozycja jest tak silna, że Antoni Macierewicz składa wniosek, aby sprawdzić e, zgodność e, traktatu z Lizbony z konstytucją, e, polską konstytucją, traktatu, który jest dzieckiem Jarosława Kaczyńskiego. Czy to jest tak może, że ta pozycja nie jest aż tak silna, czy po prostu jesteście tacy obłudni?
Z całym szacunkiem do Jarosława Kaczyńskiego, ale myślę, że trochę pan przesadza z tym, że to jest dziecko Jarosława Kaczyńskiego. Mówię o traktacie z Lizbony, bo myślę, że większym, większym, jest to większym dzieckiem Angeli Merkel i, i, i prezydenta Sarkoziego.
On negocjował.
Ale oczywiście Jarosław Kaczyński był tą osobą, która razem z Lechem Kaczyńskim negocjowała traktat lizboński. To, co się udało wynegocjować, to mamy dzisiaj na stole, to już dzisiaj obowiązuje. Ale ja wrócę do tego, o czym mówiłem wcześniej, to znaczy to pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość jest bardzo szeroką formułą polityczną i myślę, że to akurat jest nawiązywanie do dobrych na przykład standardów amerykańskich, gdzie jest skrzydło takie, powiedziałbym, sceptyczne wobec Unii Europejskiej i ich pewnych reform i jest to skrzydło takie, powiedziałbym, frakcja lizbońska, do której mnie bliżej, a więc polityków, którzy uważają, że no, trzeba też wiedzieć, gdzie jest, gdzie, na co się zamierzać i co jest realne do wywalczenia, a dawać sobie spokój i nie tracić energii na coś, co, co jest w mniejszym stopniu szansę.
I po tym, co pan powiedział, jak rozumiem, nie popiera pan Antoniego Macierewicza, który zaskarżył traktat lizboński do Trybunału Konstytucyjnego.
Znaczy, ja powiem tak, Antoni Macierewicz złożył ten, ten projekt, do, znaczy ten, tą skargę do Trybunału bez mojego podpisu, ale nie chcę powiedzieć, ja szanuję poglądy pana Antoniego Macierewicza, ale to jest trochę inna bajka niż ja, ale pewnie on by, by to samo powiedział o mnie, że jestem trochę z innej bajki niż on, ale to tak to w życiu i na świecie jest i również w partiach takich jak Prawo i Sprawiedliwość.
No to teraz jeszcze inna bajka.